I don't think that bullets will bring back desire. I don't think that bullets will bring back desire.
Lekceważymy. Mój program jest dla każdego. Są wypasy wypasione, są wypasy zwykłe i są wypasy gówna. Nie! Powiem wam, dlaczego ten golfik jeden dziewięć w prawdziwym Januszku u mnie wystąpił w programie. To już wam powiem, drodzy państwo. Właściciel tego wypasa od półtora roku pisze, kiedy Przemo nagrasz mojego wypasa. Tak wytrwałego, że tak powiem w cudzysłowie brzydko, klienta w życiu nie widziałem. Szacun i brawa dla niego, że przez półtora roku nie wkurwił się, tylko pisał Przemo, a kiedy? A ja przekładałem, kurwa, co tydzień terminy przez półtora roku. I mówię, mój drogi kolego, przyjacielu, bo teraz zostaliśmy przyjaciółmi, jedziemy na szpungiel tym kozakiem. jeden dziewięć T D I, ładny grillek od G T D K. No i chuj, może być. Ksenon jest, jest. Ładny zderzok jest, jest. Czarny znaczek jest, jest. Czujnik parkowania jest, nie. Czarna felga jest, jest. Czerwony zaczep jest, jest. Opony też czarne, pod kolor czarnej felgi są. To dlaczego miałem go nie wziąć do programu? Kierunkowskazy w lusterkach są? Są. Otwierane drzwi są? Są. Czy on był bity? Nie wiem. A! Nie był. Hot hatch. Nie kurwa taki golf, hot hatch. Na Insta, Miniatko Oficjal. I chuj, jest reklama za darmo. Za wytrwałość. mister Miniatko. Ładny golf, lampy chińsko-japońskie, a la Golf siedem, a la Golf osiem, a la Golf cztery, a tu piątka. Nieważne. Pamiętam. M K. Uuu. Powiem wam tak. Od razu wspominam te czasy. My z ziomkami nad morzem takim golfem! To były czasy. I remember the time. Po angielsku. Kurwa igła! Za pięćset euro? Sam to chapnął. W tym kolorze? Z tymi czarnymi felgami, z tymi czarnymi oponami? Z tą czarną listwą, z tymi kierunkowskazami? Kurwa, każdy by to brał. Każdy by to brał. Silnik maska. Czekaj mi tu, kurwa, nie robi tu głupich min. Tylko silnik maska. Czterocylindrowy. O zapachu oleju i płynu do spryskiwaczy. Win na podszybiu.
Wycieraczki, nowe pióra. Tylnia klapa otwierana. Patrz jak wolno. I do połowy. Blazer został. Blazer nie został. Blazer został. Już wie. Dobra. Dobra. Nie ruszam, bo spierdolę. Rurka srebrna. Te lampy się zapaliły teraz. Jak otwarłem z tyłu kufer, pojemność kufra szesnaście litrów. Ładny srebrny blazer. D P F-a to nie ma, panie, miało przez pierwsze dwa lata. Ale zobaczcie te siedzenia. Oskar, podejdź tu, wielmożny. Chcesz się podejść dwa metry do samochodu? Już masz wyjebane. Siedzenia od nowego modelu. Pół automat, pół manual. Gajga od D S G, skrzynia manualna. I takie tylko rarytasy, kurwa, u mnie w programie. Sufitka jasna, poprzepalana, bo auto ma przejechane siedemset tysięcy kilometrów. Siadaj, Oskar! Jadymy tym kotem. I zobaczy to sto tysięcy albo dwieście tysięcy ludzi. Odpalamy, nie da się go odpalić. Robimy tu, pyk. A, kurwa! To mi się podoba. sto tysięcy ludzi teraz zobaczy y, o antykurwa kradziejce. On tu cały czas kurwa się srał, żeby nie zajebali golfa, a my tu od razu y, wywietrznikiem robisz na zero i się odpala. <laughs> Ale jedzie się ładnie, tak? Zawieszenie nie puko, nie stuko, tak? Czwarty silnik, pół kibla paliwa. I jedzie to?
A tam kurwa mruczy.
Ty, to jedzie, tej pasy zapnę, bo teraz się kurwa szczelimy w, w rów.
To czekaj, pojechali.
Ty, ale się jeździ, powiem ci. No, ja powiem wam tak, ja wam powiem szczerze. Ja lubię golfy, ja lubię koncert Volkswagenowski, aczkolwiek sam kurwa nie kupuję, bo musi u mnie być silnik wzdłuż kurwa, a nie tak. U mnie musi być kurwa bardziej centralnie niż kurwa na zderzoku. A przede wszystkim u mnie musi być kurwa sedan lub kurwa touring, ale kurwa warunkiem jest only tył napęd. Tu tego nie ma, ale mamy dokładańca tak zwanego i to jest dobre. Zdążymy przed tirem, pach, ale szykanę on kocha. Ale to jest szykanowiec Golf. Amazing.
O kurwa.
I nawróciliśmy nas, i nawróciliśmy, bo tam jest śnieg, tam nie ma kurwa co jechać, panie kurwa. Ale on ładnie se przydriftował tej! Kurwa, idzie bokiem jak M K bym powiedział.
Ty! Jak na Januszowy jeden dziewięć T D I, to to ma wygę niesamowitą. Ja mu mówię, że ma... Tato. Co kurwa nie ma sto pięćdziesiąt koni? Czy tu kurwa on go tak Bena, to jest diesel? Czy to jest igła? Wypierdalać! Nie no, jedzie się. Ty no nie puka, nie stuka. Kiera widać, że od nowszego modelu, nie chyba od te, te, te czwórki. <laughs> Kurwa. Ładnie zawraca. Na ręce ma, rękę ma dobrą. Psy. Dobra. Te spizdy, kurwa. To nie ma sto pięćdziesiąt koni? Bo co kurwa, bo ty jechałeś z Zafirą i mówisz Zafira mo? Gajga. Gajga się przy... Za to. Pyk. Teraz tak. D S G. Pyk. Sport. Pyk. Manual. Pyk. I redukcja. No to mi się podoba. Trzystrefowa yy, ta. Nie klimatyzacja.
Uważaj.
Bo, bo chuj, o kurwa mnie mną. <laughs>
Tak myślałem. <laughs> Kurwa.
Jedzie się dobrze, podziękuję goddammit właścicielowi za udostępnienie tego pana kurwa wypasa. Chuj wie, czy ktoś by chciał mieć kurwa golfa, ale jedzie się dobrze. Ładne siedzenia, siedzenia od nowego modelu. Podłokietnik, miejsce za kółkiem jest jak najbardziej fajne. Psz, ale turbina syczy. Psz. Ona jest głodna oleju. Tu ale dziura kurwa na rondzie. O kurwa, o kurwa, kurwa. Ale świeci słońce w ryj. No to zrobimy sobie pyk. Ale kontrakcja się wam za cały czas. No, no co ty kurwa gadasz, to Zafira tak szła? Twoja Zafira tak szła? Kurwa, chuja ty nie jechałeś nigdy Wixą chyba. Test tuningu. Dla tych wszystkich, to że się kurwa myśleli, że to ona przyjeżdża, to wyszło szydło z worka. To jestem ja, kurwa. Czekaj, czekaj, Oskar. Oskar, Oskar. Co kurwa tą siotkę, kurwa? Dalej. Dobra. Tero. Dobra. Lepiej niż M K. Zejsrało za pierwszym razem sto trzydzieści decybeli szunga. Pierdolę, nie podobały mi się. Do widzenia, żegnam się z państwem. Śmiejcie się albo nie. Golf rozdziewiczył nasze drogi w Polsce. I przez wszystkie dziury przejedzie. A handlowcy w golfie to warioty. Pozdrawiam i żegnam się z państwem. Ciao!